Hejo, z tej strony Fabson. Dzisiaj nagrywamy Dying Light. Przepraszam, że długo nie było. Nie miałem po prostu czasu. Będę starał się co tydzień nagrywać dwa odcinki albo jeden. Trzy może nawet, jak dam radę, ale raczej dam, będę dał radę. Po prostu mam więcej obowiązków i dlatego, więc bez pewnego przedłużenia chodźmy do kolejnego odcinka z Dying Light. Ja pierniczę, moi widzowie.
Mark szuka tutaj swojego brata, ale ten zdążył się już przemienić, musiałem go zabić. Teraz muszę jakoś opatrzyć Marka, zanim się kompletnie wykrwawi.
O, jestem, widzowie.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
O, ketchup. E, I co teraz mam zrobić? E, pomów... O, a wezmę sobie to. Pomów z Rahimem.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Ok. Może ja to trochę teraz te... A, dobra, teraz mogę iść, dobra. No i idziemy do ciebie, Rahim. Okej, więc... E, mam nadzieję, że odcineczek, odcinki ci się moje spodobały. E, mm, będę też się nagrywał, jak mówiłem. Nie,
Musi być jakiś sposób wydostania się.
bo kurczę blade, e, po prostu nie mam czasu, bo ogólnie rzeczy mam takie skomplikowane.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija?
Aha.
Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy... Am-
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął.
Z- chodzi, że...
Żadnych eksplozji, Rahim.
Żeby nie zginął w ketchupie, bo normalnie taki sos ketchupowy był tam. Jak ty tam, Rahim, byś poszedł, to byś był cały z ketchupu i pomidorowego soku.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Okej.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Okej. O, dobra, sorry, to tu, tu i tu. Okej. Tak ogólnie wyglądam.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening.
Ups.
Idź na górę. Już masz niedaleko.
Na górę. Okej.
Dlaczego zombiaki nie lubią...
Ło. Ale widok.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Mm, bardzo ciekawe.
Blisko.
Aha. Okej.
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Okej, e, a. Okej. Okej.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Okej, jest git. Spać. Ło. Weź uważnie trzeba. Ale stres. I skok! Okej. O, siema, Rahim. Siema.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Mam...
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
No.
Odbiło ci?
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz.
A, a moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Ejden, dawaj, Aiden, Aiden, Aiden. Ło!
Nie, możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie.
Ło.
Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Dobra.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Aha. No, warto wiedzieć.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba.
O ty! Na nuba? Jesteś nub.
Dobra, właśnie na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki. To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Serio? Okej. Teraz tak i... Okej, czekajcie chwilę. No dobra, już jestem. E, okej, co my tu mamy? E, na górze? No dobra, to idziemy.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Mhm. Wracać na dźwig mówisz. Okej. Czy się da? Hmm. Nie doskoczysz tu, mówisz? Hmm, pomyślmy, pomyślmy. A, tu, dobra. A, tu, dobra. Teraz jeszcze. Teraz tak. Crane. O, dobra, udało się.
Która jest? siódma czterdzieści dziewięć? Chyba ta. <coughs> Pokaż. Ja teraz tu mam chyba skoczyć. Dobra. Tędy mam iść. Tu, dobra, dobra. Teraz sprintem. Udało się.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Nie.
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
Ten. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Uff, i teraz tylko na to. Okej, opa. Dobra. Eee, tu. I wracamy. Dobra. I wracamy.
Co się...
Oho.
Co się ze mną dzieje?
Przemienia się. O, to zła wiadomość.
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
O, dobra, już wróci mniej więcej do normy. Ała. Oho, teraz muszę dać się kilka minut. O, dobra, ogarnięty już, ogarnął się. No, Rahim, Rahim, Rahim!
Rahim, co to kurwa było?
O.
Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę anty... Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy.
Aha. Dobra, na razie takie odcinki będą chwilowe, bo... Mm, na razie. Potem będę nagrywał coraz dłuższe. Początki będą takie krótkie, teraz będzie dwa razy dłuższe, więc... Na razie staniemy na tym momencie, więc po do zobaczenia i do następnego.